Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na przesłanie na lato. Moi kochani, jak to wszystko szybko mija, już mamy połowę roku. Bardzo piękny i niezwykły czas. To, co się teraz dzieje w naszej przestrzeni energetycznej, no to duża przemiana, dużo też zawirowań w związku z tym, ale to jest taki czas wznoszenia się. Kochani moi, wybierzcie sobie obiekt. Będziecie mieli dwa obiekty. Pierwszy, tutaj te kwiatuszki tak troszeczkę na chwilę przesunę. Pierwszy oraz drugi. I która karta z Wami bardziej rezonuje na ten czas? Która karta? To jest pierwszy, to jest drugi. Dobrze. Ja rozpoczynam od jedynki. Kochani moi, na wstępie bardzo serdecznie Was zapraszam do kosmogramów, które dla Was przygotowuję, do sesji uzdrawiających, w których przepracowujemy pewne tematy, do sesji telefonicznych, Przeznaczenia Duszy Plus, warsztatu uzdrawiania wewnętrznego dziecka i webinaru Cesarzową Być. Moi kochani, co pokazuje się dla Was na lato? <laughs> Bardzo, bardzo piękna energia tutaj, która mówi o tym, że to jest taki czas, gdzie Wy po prostu będziecie zwalniać obroty i będziecie mocno koncentrować się na tym, co jest ważne dla Was tu i teraz. To jest takie rozpieszczanie siebie, karmienie swoich zmysłów dobrym jedzonkiem, dobrą herbatką, dobrą muzyką. To jest przebywanie na łonie natury. To jest też taka energia wyciszenia, ale też takiej zabawy, zabawy i radości.
Karta zmysłowość, tak? Mówi o tym, że będziesz dawać sobie wszystko to, co najlepsze i najpiękniejsze. I to będzie też czas połączenia z Twoim ciałem. Z Twoim ciałem, które właśnie poprzez pewne odczucia będzie Tobie mówiło i pokazywało, czego potrzebujesz, czego nie potrzebujesz, czego chcesz, czego nie chcesz. I to są pewnego rodzaju tutaj takie komunikaty, tak? Które będziecie w tym właśnie czasie odbierać. Dobrze, z kart tarota zobaczmy, jakie będzie dla Was lato, jaka będzie dla Was ta energia letnia. Popatrzmy, jakie będzie dla Was lato, czego możecie tutaj się spodziewać, czego możecie oczekiwać. 9 kielichów. No i to jest potwierdzenie tego, jak te energie są piękne i kompatybilne. Słuchajcie, 9 kielichów to jest rozkosz, to jest dobrostan, to jest ten dobrostan wewnętrzny. To jest taki czas, gdzie mówimy sobie, tyle czasu na coś pracowałam, pracowałem i teraz to jest ten moment, gdzie potrzebuję zatrzymać się, potrzebuję posiedzieć sobie na tej plaży, w tym spokoju, otoczona miłością, radością. 9 kielichów to jest też taka energia, która mówi o tym, że dbamy o siebie, dbamy też o nasze wewnętrzne granice, dbamy o to nasze samopoczucie. Przestajemy tutaj się tak bardzo przepracowywać. Po prostu to jest taki czas odcinania kuponów, jak to się mówi, spijania śmietanki i czas bardzo dużej radości. Dobrze, czego możecie jeszcze się spodziewać w okresie letnim? W okresie letnim, co się wydarzy w okresie letnim? Pojawiają się, kochani, też takie sytuacje, które mogą w pewien sposób jakoś Was troszeczkę chcieć sprowokować, które mogą na przykład chcieć jakoś wyprowadzić Was z Waszej równowagi. Może też będzie tak, że po prostu ktoś będzie Wam <laughs> zazdrościł tego dobrego samopoczucia i pojawią się jakieś takie osoby, które sobie będą myślały, no skoro my mamy takie życie, to i ta osoba tak musi mieć jak my. Czyli taka sytuacja, gdzie ktoś może chcieć Wam po prostu ten nastrój Wasz zepsuć, tak? Jakieś takie troszeczkę czy plotki, czy jakieś takie nerwowe momenty mogą się pojawiać.
Natomiast ja nie czuję, by, kochani, to się tym osobom udało, ale mogą być takie tutaj, powiedzmy, podrygi, tak? Gdzie ktoś bardzo chętnie by wprowadził Was w taki stan niepewności, czy takiej dezorganizacji, czy takiego też pośpiechu, takiego popędzania, takiego paplania, ale ja mam wrażenie, że właśnie to jest to, że Wy sobie myślicie, ja nic nie będę robić wbrew sobie. Tak, to jest taki czas, gdzie właśnie będziecie chcieli sobie usiąść na spokojnie, poznawać też może nowe potrawy, nowe smaki, ale też delektować się tym, co już macie. Tutaj też pokazuje się dobra sytuacja materialna, takie materialne doopiekowanie, takie wzmocnienie też Waszej energii, tak? Wy wzmacniacie swoją energię w tym momencie i mam też takie poczucie, że Wy stajecie się po prostu niewidzialni dla tych osób, które gdzieś tutaj stoją i tak <laughs> dzielą włos na czworo, tak? Że Wy po prostu nie dajecie temu uwagi. Nie dajecie temu uwagi. Mocno będziecie zwracać uwagę właśnie na swoje ciało i na to, byście byli wypoczęci. Tak? To jest tutaj bardzo ważna wskazówka. Zobaczmy, co jeszcze wydarzy się tego lata. Trójka buław. Pojawią się okazje do podróżowania. Mogą też przyjść nowe pomysły, jak na przykład rozwinąć jakiś projekt, czy też jak rozpocząć jakieś przedsięwzięcie. Ale trójka buław mówi przede wszystkim o tym, że razem z kimś, czy to z przyjacielem, czy z partnerem, czy może z takimi dobrymi, życzliwymi ludźmi, zaczynamy właśnie współpracować, podróżować, odkrywać to, co nieznane. I macie tutaj pokazaną na ten czas taką energię bardzo dużej mocy, bardzo dużej takiej kreacji, bardzo dużej też takiej twórczości, która będzie przez Was emanować. Tu jest też pokazana energia sukcesu w przedsięwzięciach i pokonania jakichś blokad mentalnych, wewnętrznych ograniczeń, ale też być może właśnie tych sytuacji konfliktowych, które tutaj mogą gdzieś zaistnieć w tle. Dobrze, zobaczmy dalej. Co jeszcze potrzebujecie wiedzieć na ten okres letni? Czego się możecie spodziewać? Wielu pięknych chwil, takich naprawdę ciepłych i serdecznych. W ogóle energia tego lata będzie na Was oddziaływać tak mocno kojąco. Będziecie też doświadczać jakichś takich dobrych sytuacji od ludzi, na przykład od własnego partnera, czy też może tu być też powrót dla kogoś z przeszłości. Może ktoś powrócić z przeszłości z jakimś prezentem, z jakimś miłym słowem, z jakimś podarunkiem. No i mamy tutaj pokazaną właśnie taką energię spotkania, taką energię radości, prezentu, miłej niespodzianki. Ale powiem Wam, że ja właśnie czuję tutaj taki czas, gdzie Wy macie ten taki spokój. Może będziecie chcieli też kogoś obdarować na przykład jakimiś prezentami, jakimiś podarunkami. Może dla kogoś będziecie chcieli coś pięknego przygotować, a może komuś coś pięknego podarujecie. Kochani, czeka Was podróż, tak też tutaj się pokazuje. Może to być podróż do przeszłości, gdzie po prostu wracamy do przeszłości naszymi myślami, uczuciami i bierzemy z tej przeszłości wszystko to, co było takie piękne, co było takie dobre dla nas, takie karmiące. Więc możecie też wracać do przeszłości, by sobie przypominać dobre chwile i by też tą rzeczywistość tworzyć tak spokojnie, tak dobrze, tak w taki sposób poukładany, tak? W taki sposób piękny, tak jakbyście chcieli tą rzeczywistość tkać z tych dobrych, pięknych nici, tak? Z tego wszystkiego, co takie jest świetliste, czyli właśnie swoimi myślami, swoimi emocjami, tak jakbyście po prostu tkali tą rzeczywistość, to życie swoje, tak? Także bardzo dużo ładnej energii i Paź Buław mówi o tym, że powraca Wam taka chęć do życia, taka radość, Wasza pierwotna moc i takie zainteresowanie światem, taka potrzeba pójścia też w nową, nieznaną dla Was drogę. Dobrze, podsumowując, pomyślność. Zapraszacie w te wakacje do siebie magię i tego Wam życzę. Wy jesteście magią i wyczarujecie to życie i ten wspaniały świat. Także wszystkiego dobrego dla Was. Zapraszam Was do warsztatu uzdrawiania wewnętrznego dziecka, do webinaru Cesarzową być, a także do sesji czytań kronik Akaszy, do konsultacji telefonicznych, do Przeznaczenia Duszy Plus i do kosmogramu. Bardzo Wam dziękuję, wszystkiego dobrego dla Was, trzymajcie się cieplutko i pa pa. Witajcie grupo numer 2. Wy tutaj macie piękną energię wspomnienia. Zachowaj wspomnienia o bliskich, czyli te wakacje będą dla Was takim czasem myślenia o Waszej rodzinie, o Waszych bliskich, o tych, których kochacie, Będzie to też taki czas gromadzenia się przy wspólnym stole, może wspólny na przykład piknik, albo też będziecie jeździć do różnych miejsc, do różnych pięknych miejsc, gdzie będziecie odwiedzać Waszą rodzinę albo z Waszymi rodzinami będziecie wyruszać w jakieś odległe bądź wcale nie aż tak odległe rejony. Ale tutaj też są pokazane wspomnienia, więc dla mnie to jest taka energia pielęgnowania pięknych wspomnień, pielęgnowania, tak? Tego, co dobre, kolekcjonowania dobrych doświadczeń. Może też będziecie wracać pamięcią do tych czasów, jak to było, kiedy na przykład byliście mali, czy też kiedy byliście młodsi. I jak to właśnie było, kiedy na przykład byliście u babci na wczasach, jaki to był smak tych placków, naleśników. Ja pamiętam, że moja babcia robiła takie wspaniałe placki na kuchence. Wy pewnie będziecie wiedzieli, jakiej takiej, nie wiem, czy to się mówiło węglowa, żeliwna. Babcia wylewała właśnie taki placek na takiej kuchence i to opiekała i później to jedliśmy. No naprawdę bardzo dobre w ogóle. Moja babcia bardzo dobrze gotowała i teraz mocno czuję jej energię i czuję też, że możecie otrzymywać właśnie w tym okresie letnim dużo darów i talentów po Waszych przodkach, którzy już odeszli i oni po prostu się tym wszystkim, co w nich było najpiękniejsze i dobre, chcą z Wami po prostu podzielić, by Wasze życie było piękne, bogate, kolorowe. Dobrze, zobaczmy, co potrzebujecie wiedzieć, co dla Was na te wakacje, jaka energia tutaj przy Was się manifestuje. 10 mieczy. Słuchajcie, to będzie czas, gdzie coś definitywnie się zakończy w Waszym życiu, tak? 10 mieczy mówi o tym, że jakby gorzej już nie będzie. Wszystko to, co złe, to co trudne, możecie jeszcze przez chwilkę doświadczyć w okresie wakacyjnym, ale to już jest pokazane na wypaleniu, na wykończeniu, tak? Czyli jakby ta trudna energia w okresie wakacyjnym, ona będzie już ustępować, ona będzie się wypalać. Jeszcze poczułam, moi kochani, że w okresie wakacyjnym mogą na przykład przyjść do Was jakieś wiadomości o Waszych bliskich, którzy na przykład będą potrzebować Waszego wsparcia. To też jest bardzo, bardzo możliwe. Dobrze, w każdym razie zobaczmy, czego dotyczy ta energia 10 mieczy, czego ona dotyczy, dlaczego ona się tu w ogóle pojawiła. Kochani, przechodzicie w okresie letnim proces potężnej przemiany. Potężnej przemiany i tak naprawdę po tym trudnym okresie, po tym okresie dużego zmęczenia psychicznego, być może stanów depresyjnych, czy też takiego obciążenia, tak, które gdzieś nosiliście w sobie, pozostaną jedynie wspomnienia. Ponieważ sześć mieczy mówi o tym, że jakby podążamy w nowym kierunku, podążamy w nową przestrzeń, podążamy w stronę odrodzenia, w stronę nowego, nieznanego. Tutaj też przychodzą po nas przewodnicy duchowi, opiekunowie i prowadzą nas w stronę czegoś lepszego. Więc mamy tutaj redukcję mieczy, czyli mamy wyjście z jakiejś trudnej sytuacji. 7 denarów mówi o tym, że nadchodzi czas urlopu, nadchodzi czas odpoczynku, nadchodzi czas przestoju, ale przestoju nie takiego, że nic się nie dzieje, tylko takiego zwolnienia tempa, takiego zakotwiczenia, zakorzenienia w tym, co dobre, w tym, co piękne. To jest taki czas cieszenia się życiem, docenianie tego naszego pięknego życia, tych zbiorów. To jest taki czas delektowania się tym wszystkim. Zobaczmy, co tutaj jeszcze chce być pokazane. I przechodzicie wielką przemianę. Karta śmierci na to wskazuje. Wielka, wielka przemiana. Wielka, potężna transformacja. Dobiorę tutaj jeszcze kartę do tej karty śmierci, bo to jest pozostawianie starego sposobu życia, starego stylu życia. Tutaj jakaś podróż też może mieć dla Was bardzo duże znaczenie. Bardzo duże znaczenie. Może wnieść do Waszego życia olbrzymią przemianę i pożegnanie się ze starym sposobem myślenia, mówienia, funkcjonowania czy też działania. No to doprecyzujmy wtedy tą kartę śmierci.
Ale jest, zobaczcie, gwiazda. Dobrze. Macie energetycznie to czytanie, grupa numer 2, dużo mocniejsze niż grupa numer 1. Grupa numer 1 to dla mnie to jest takie odcinanie kuponów, spijanie śmietanki. Wy tutaj macie czas potężnej przemiany i to będzie dobry czas, ale to będzie też czas, który jest konieczny do Waszego życia, do Waszego rozwoju, do Waszego funkcjonowania, tak? Jest wręcz niezbędne. To jest czas Waszego odrodzenia. I teraz tak, nawet jeżeli w wakacje, tak, wydarzą się tutaj jakieś takie sytuacje, które mogą być dla Was nieprzyjemne, mogą być dla Was na przykład trudne, to one są w asekuracji, one są w doopiekowaniu, one są w ochronie, tak? Bo mamy kartę gwiazdy, czyli mamy tutaj poprawę Waszego zdrowia, poprawę Waszej sytuacji, poprawę Waszego życia, tak? Poprawę, pokazaną poprawę. Na co warto uważać? Usłyszałam, kochani, że na stres związany z nadmiernymi na przykład wydatkami, czy też na takie na przykład negatywne myśli, pisanie negatywnych scenariuszy. Czyli tutaj będziecie też wzywani w te wakacje do tego, żeby nauczyć się panowania nad różnymi trudnymi sytuacjami, które stanowią ten niezbędny czynnik do Waszego wzrostu. Ale to wszystko pojawia się w doopiekowaniu, tak? Bo macie tu pokazany postęp, macie tu pokazany sukces. Sukces i przemianę, ale to będzie, kochani, odbywało się troszeczkę w takiej energii, która nie do końca może będzie taka sielankowa i taka bardzo, bardzo komfortowa. Ale to jest dobre. No to zobaczmy, co z tego wyniknie. Co wyniknie w takim razie z tych doświadczeń, które tu się pokazują. Zobaczcie, 10 denarów. Czyli wręcz powiedziałabym, że tutaj nastąpi pozytywna przemiana, jeżeli chodzi o Wasze relacje rodzinne, czy o Wasze finanse, zacieśnienie więzi rodzinnych, może pogodzenie się z pewnymi tematami, uzdrowienie przeszłości, tak? Pozytywne zmiany też w zakresie finansów.
I docelowo macie tu pokazane rozwiązanie też jakichś sytuacji problematycznych, które mogą się zamanifestować i będą w uzdrowieniu, w przepracowaniu. Może co niektórzy będą na przykład podróżować i zarabiać podróżując, też coś takiego się pokazuje. Bardzo ważna w okresie letnim będzie Wasza intuicja i Wasza intuicja będzie Was prowadziła w dobrą stronę. Zdecydowanie tak. I tu, podobnie jak grupa numer 1, jesteście inicjowani do nowego etapu, do nowego początku. No to zobaczmy, do czego jesteście inicjowani. <laughs> Żeby wyluzować, żeby zacząć kochać siebie, rozpieszczać siebie i patrzeć na dobre strony życia. Nie oddzielać się od radości, przyjemności, nawet jeżeli będą pojawiały się jakieś wyzwania, bo wszystko tu będzie dobrze. Jeżeli będzie potrzeba, pomoc będzie Wam dana, będzie Wam udzielona, tak? Więc spokojnie idziecie w pięknym doopiekowaniu przez życie. Jaka karta jeszcze dla Was? Wytrzymałość. Wytrzymałość, więc Wy będziecie się wznosić ponad jakieś trudne tematy. Tak? Będziecie się wznosić. Bardzo pięknie będziecie się wznosić. I inaczej to wszystko przepracowywać. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam Was do kosmogramu, do przeznaczenia duszy plus, do webinaru Cesarzową być i do warsztatu uzdrowienia wewnętrznego dziecka. Pamiętajcie też o sesjach uzdrawiających, a także o sesjach telefonicznych. Wszystkiego dobrego dla Was, buziaczki. Pa, pa.